Chciałbym przedstawić Państwu film o produkcji cylindrów do rotograwiury. Widzimy końcowy etap produkcji, mianowicie próbny przedruk cylindrów. W maszynie znajduje się cylinder, który zostanie przygotowany do odbicia, a następnie odbity. Widzimy, jak pracownik oczyszcza cylinder z zabrudzeń papierem ściernym o ziarnistości 1000. Następnie przemywa cylinder rozpuszczalnikiem w celu usunięcia zanieczyszczeń z powierzchni cylindra. Widzimy, jak pracownik ustawia rakiel, czyli ustawia odpowiedni kąt rakla i jego siłę przylegania do cylindra. Tu widzimy już gotowy cylinder do odbicia. Drukarz na brzegach cylindra kładzie kawałki mokrej waty, co zapobiega pobrudzeniu wydruku, jak i cylindra. Następnie drukarz wlewa wcześniej przygotowaną farbę między cylinder a rakiel. Uruchamia maszynę, a następnie druk. Tu widzimy, jak drukarz wyjmuje cylinder z maszyny i odstawia go na wózek, by użyć następnego koloru. Na tym ujęciu widzimy miejsce, gdzie drukarz może obserwować spasowanie poszczególnych kolorów. Tu widzimy, z ilu kolorów jest złożone zlecenie i czy jest spasowane. Każdy z kolorów był położony osobno, jeden po drugim. Teraz chciałbym przedstawić wcześniejsze etapy produkcji cylindrów. Tu możemy zaobserwować zakończony proces nakładania warstwy niklu. Nikiel znajduje się w specjalnych koszach, które są zanurzone wraz z cylindrem w kąpieli. Przez cylinder płynie prąd, co powoduje przywieranie cząstek niklu do cylindra. Tu zaobserwować można proces nakładania miedzi na cylinder, wcześniej pokryty niklem. Nakładanie miedzi odbywa się w ten sam sposób, co nakładanie niklu. W koszach znajduje się miedź, która jest rozpuszczona w kąpieli siarczanej. Pod wpływem prądu przywiera do cylindra. Obrót cylindra powoduje jego równomierne pokrycie miedzią.
Tak wygląda cylinder pokryty miedzią i spolerowany. Tak przygotowany cylinder trafia następnie na stanowisko obróbki. Na tym stanowisku pracownik wlewa lak do maszyny, która równomiernie rozprowadza lak po cylindrze, przesuwając pierścień z lakierem ku dołowi. Jest to przygotowanie cylindra do grawerowania laserem. Tu przedstawiony jest cylinder w całości pokryty lakiem, który musi wyschnąć. Po wyschnięciu jest przekazywany dalej. Tu oglądamy już wylaserowany cylinder. Są widoczne miejsca, które będą drukować. Natomiast miejsca pokryte na czarno będą gładkie. Za cylindrem widoczna jest głowica lasera. Na tym ujęciu możemy zaobserwować głowicę, która graweruje diamentem. Teraz obserwujemy proces grawerowania, gdzie głowica przylega do cylindra. Poprzez impuls elektryczny diament uderza w cylinder, grawerując kałamarzyki. Będą one przekazywać farbę na materiał zadrukowy. Tu widzimy, jak pracownik wymienia diament. Teraz możemy zaobserwować zakończony proces chromowania cylindra. Cylinder jest spłukany z pozostałości chromu, a następnie osuszony. Tak przygotowany cylinder trafia na kolejne stanowisko. Jesteśmy na stanowisku, gdzie kontrolowane są cylindry. Sprawdza się tu, czy cylinder ma odpowiednią głębokość kałamarzy. Kontroluje się to za pomocą specjalnej kamery. Obraz możemy obserwować na monitorze komputera. Na tym stanowisku odbywa się polerowanie cylindrów przed grawerowaniem. Widzimy, jak kamień polerski poleruje cylinder, który jest chłodzony wodą. Oprócz tego cylinder wykonuje dodatkowo obrót ze stałą prędkością. Takie polerowanie ma na celu wyrównanie powierzchni cylindra. Tu widzimy polerowanie cylindra pokrytego chromem specjalną taśmą polerską o ziarnistości 3 mikronów. Czynność ta ma nadać odpowiednią chropowatość cylindra. Tak jak widzieliśmy wcześniej, cylinder wykonuje obrót ze stałą prędkością i jest chłodzony cieczą. Taśma polerska wykonuje ruch oscylacyjny, który powoduje przesuwanie się taśmy. Tak spolerowany cylinder trafia na stanowisko druku. Następnie jest wykonany kontrolny przedruk, co mogliśmy zobaczyć na początku filmu.